Witam na analizie technicznej M B C F X z dniem dwudziestego drugiego maja dwa tysiące trzynastego. Euro odzyskuje w stosunku do dolara amerykańskiego, aby dotrzeć do jeden przecinek dwa dziewięć trzy osiem poziom i oczekujemy dalszego wzrostu poziomu w kierunku jeden przecinek dwa dziewięć sześć zero, a następnie do jeden przecinek trzy zero pięć zero poziomie, co zostało potwierdzone, gdy ceny udało się przełamać się klina rosnąco i poziom Fibonacciego dwadzieścia trzy przecinek sześć procent, gdyż wskazuje na zmianę trendu z niedźwiedzi do niedźwiedzi. Pierwszy cel jeden przecinek dwadzieścia dziewięć poziomie będzie reprezentował dobre możliwości do zakupu i realizacji zysków na wspomnianych poziomów oporu. W sprawie średniego otu określony, ten rajd jest tak trwały jak ogólny trend euro-dolary amerykańskie pozostanie niedźwiedzi. Jak widzimy, że ceny testowany dolny poziom wznoszącej kanał godniowy wykres, to będzie wspierać trochę euro, to będzie ponownie przetestować jeden przecinek trzy zero pięć zero i jeden przecinek trzy jeden dwa zero poziomów. Aby uzyskać więcej informacji, prosimy odwiedzić naszą stronę internetową w w w kropka m b c f x kropka com lub skontaktuj się z nami pod adresem info małpa m b c f x kropka com. Dziękuję i do usłyszenia.